Siema, dzisiaj unboxing paczki. Ponownie wygrałem konkurs. Tym razem na kanale Petrolwolfa, poprzednio było Irokez Huntera. Więc ja zaraz przygotuję sobie statyw. Usunę tę folię i otwieramy.
Wygenerowało uczestnika numer sześć, czyli mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć i szósty Radojones.
No dobra, więc paczka już jest. No i tak, trzeba przeciąć taśmę od boku. Że jest. Teraz od góry. Jeszcze z drugiego boku. Ok, mamy to. No i tak. Tu mamy zabezpieczenie paczki. Bardzo dobrze, żeby nie uszkodziła się w czasie transportu ta paczka. Tutaj czuję już, że jest to raczej model premium owinięty. Szczerze. No chyba to jest premka, ale zaraz zobaczymy. Tylko najpierw otworzymy to. Ok. To nie jest jednak premka, tu są po prostu mainy owinięte. Rozumiem, rozumiem, okej. Yy, dobra. To pierwsze co, to mamy S F dziewięćdziesiąt Stradale Ferrari. Ja już taką w swojej kolekcji posiadam, więc ona raczej pójdzie na luzaka. Aczkolwiek fajnie. Lotus Cortina. Nie wiem dlaczego, ale mi się nie udało dalej tego modelu znaleźć, a mówiłem, że ja go będę chciał z tego case'u, więc oczywiście, że on ląduje i on nie będzie rozpakowywany. No i te trójka. E, moją drugą tę trójkę rozpakuję, bo ona miała tutaj nie najfajniejszy haczyk, a tą sobie właśnie zostawię. Tamta była mimo wszystko z Chorwacji, ale ja i tak te karty rozcięte sobie zostawiam. Także e, przejdźmy dalej do dalszej zawartości paczki. Myślę, że najciekawsza część tej paczki, mimo że w sumie na to w Polsce zbytnio nie ma zainteresowania, to akurat wow. Fajnie, fajnie, że tak paczkę zabezpieczono, żeby się tutaj nic nie rozwaliło, a nie jak e, w Smyku na przykład Irokez Hunter dostał paczkę, no to to była po prostu porażka. O, widzę, że tu ślady są chyba po jakimś kartonie od Hot Wheelsa, bo coś tu jest Mattel nawet. Dobra. I mamy Chevela, no on jest świetny, ja uwielbiam Chevela. Więc fajnie, że mam e, teraz wersję premium tego oto Chevela. Mega fajny jest, Szybkich i Wściekłych. Z tego setu mam w sumie też Viperka. Natomiast innych aut tak szczerze nie potrzebowałem z tego setu. Yy, oprócz właśnie Vipera i tego Chevela. Fajnie, że udało mi się go zgarnąć teraz.
Bo nie będę musiał go kupować. Oczywiście metalowy spód, gumowe kółka i widzę nawet, że z bieżnikiem. I naprawdę fajny wzór kółka. Jest przód, jest tył. I sam sobie odlew świetny, bo to jednak Chevelle S S. Także fajnie. Także czas zacząć od tej trójki. Tutaj jest ta z konkursu, to widać po haczyku, że jest fajny. Tu tylko bok jest trochę naruszony. Natomiast tutaj haczyk wygląda tak, nie najlepiej. I róg też w sumie jest odklejony trochę, więc otwieramy sobie tego, bo uważam, że on ma raczej gorszy stan karty. No i co? Zaczynamy. Dobra. Tak, i teraz jeszcze tutaj w drugą stronę jest. Otwieram. I mamy, mamy tę trójkę w luzaku. Fajnie wygląda przód. Mega mi się podoba ten, ta kolorystyka tutaj. No tył jest dziwny moim zdaniem. Ja ogólnie bardziej preferuję szczerze tę trójkę właśnie z tego roku, niż tamtą z tamtego roku, taką brązową. Ta jest mega fajna, przede wszystkim ta góra w tej trójce świetnie się prezentuje, przód też. Naprawdę fajny model, muszę przyznać, także karta otwarta. Tutaj zostaje sobie karta e, już po prostu, którą sobie zawieszę na ścianie. No i jeśli chodzi o S F dziewięćdziesiąt, tutaj mamy S F dziesięć, dziewięćdziesiąt, przepraszam, nie dziesiątkę. Też myślę, że otworzę. Tylko trzeba będzie porównać dwa stany kart. Tak więc e, obie karty wyglądają moim zdaniem dobrze. Obie mają też naklejkę z Pepco z tyłu. Ale wybieram chyba tę, bo ona tutaj troszeczkę takie coś ma. Dobra, to niech będzie, że otworzę tę z dzisiejszej paczki. S F dziewięćdziesiąt. Bardzo fajnie, cieszę się, że mogę mieć ją na wolności sobie, a przy okazji nie tracąc na karcie. Ja tak robię często, jak jest jakiś topowy model, to sobie taki, który po prostu mi się bardzo podoba, nawet nie o to chodzi, że topowy, bo tu chodzi o to, żeby mi się podobał, no to po prostu sobie dokupuję drugiego, żeby jednego mieć dalej na karcie, drugiego w luzaku. No i proszę bardzo, mamy w luzaku, możemy sobie pooglądać ten model. Fajny jest, kurde, nie ukrywam. No. Mi się z tych wszystkich Ferrari z tego roku, e, pomijając La Ferrari, bo mi się znacznie bardziej podoba, no to to jest drugi model, który mi się najbardziej podoba z Ferrari w tym roku, więc fajnie. No ale jednak ja najbardziej lubię La Ferrari w tym roku. Także e, podsumowując, e, mega fajne modele, nie ukrywam. Tutaj mamy sobie E, I naprawdę, naprawdę fajny, fajna paczka po prostu. Mm, może naprawdę spoko. Spoko modele tutaj mi się udało po prostu wygrać. Także fajnie, no. Mam nadzieję, że mojego szczęścia nie wyczerpałem i że w przyszłości wygram jeszcze jakiś konkurs. Mo zastanawiam się też, żeby na moim kanale zrobić konkurs, bo jesteśmy trochę głupio z tym, że jednak wygrywam konkursy, a dalej nie zrobiłem żadnego. Więc też rozmyślam nad tym, żeby w przyszłości na moim kanale zrobić konkurs. Na, e, ale nie wiem do, do końca, co dać w nagrodach. Jeszcze się zobaczy, jak się coś upoluje w polowaniach na Hot Wheels, które oczywiście cały czas na moim kanale się pojawiają. Wczoraj się pojawił hunting, zapraszam oczywiście, jak to nagrywam to dzisiaj w sumie. E, także życzę miłego dnia lub nocy. Dziękuję bardzo też Petrol Wolfowi za tę paczkę. No i tyle. Nara.